Dzień dobry, dzień dobry, siemanko. Witam w kolejnym odcinku vloga z Sudeckiego Lasu. A dzisiaj w planach jest nocka pod gwiazdami. Właściwie to pierwszy biwak tego lata. No i mam nadzieję, że będzie to biwak pod gwiazdami, a nie pod deszczowym niebem, bo prognozy pogody są takie, na dwoje babka wróżyła, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo będzie padać, albo nie. Dobra, ja e, lecę na miejsce docelowe. Za chwilę rozbijam obóz, palę ognicho i do zobaczenia. A dzisiaj jestem całkiem niedaleko od domu, u podnóża Gór Złotych. Gór Złotych, które niegdyś słynęły z wydobycia złota. No i mając takie szczęście, że mieszkam gdzie mieszkam, właściwie w samym centrum ziemi kłodzkiej, otoczony Sudetami z każdej strony, nie trzeba jechać nigdzie daleko, żeby znaleźć sobie jakieś fajne miejsce na przygodę. Tak prezentuje się moja dzisiejsza chata. Myślę, że przed opadami, opadami deszczu, które są zapowiadane, no to powinny mnie ochronić bez problemu. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać czagę, czyli grzybek, inna nazwa to błyskoporek podkorowy. Po łacinie to w ogóle jakieś magiczne słowo inon, Inonotus obliquus. Tego grzybka można spotkać głównie na brzozach, chociaż zdarza się też na innych liściastych drzewach. Jest to jeden z ciekawszych grzybów leczniczych w naszym kraju, jeśli nie na świecie.
Badania wykazały, że wykazuje on bardzo silne właściwości przeciwutleniające. Jest to jeden z najsilniejszych anty-, antyoksydantów na naszej planecie. Grzybek też wzmacnia odporność i ma właściwo-, właściwości przeciwnowotworowe. Jest to, tak można powiedzieć, trochę taka multiwitamina, jeśli chodzi o grzyby, bo znajdują się w nim witaminy z grupy B, cynk, żelazo, magnez, witamina D, no i potas. Można go przyrządzić na kilka sposobów. Ja dzisiaj zrobię sobie z niego herbatę. Także lecimy. Ale że ten mój YouTube'ek ma charakter bardziej bushcraftowo-outdoorowy, no to pokażę Wam jeszcze jedno zastosowanie tego grzybka. A mianowicie jest to bardzo fajna rozpałka i można ogarnąć ją nawet krzesiwem. Tak uzyskany żar możemy przenosić na dalekie odległości, a jeśli mamy jakąś suchą rozpałkę, to rozdmuchać i mamy ogień. No i oczywiście zapomniałem dodać, co najważniejsze, błyskoporek jest w naszym kraju grzybem, grzybem chronionym, dlatego bardzo proszę, abyście go nie zrywali, a na pewno nie z żywych drzew, z martwych też nie. Ja dostałem go od kolegi z zagranicy. No to ja wrzucam grzybka, zalewam go wodą. Ma się gotować około dwudziestu minut, a ja w tym czasie idę polatać sobie dronem. Dobra, grzybowa herbatka już yy, doszła, także polewamy. Wygląda trochę jak kawa, no smakuje jak A smakuje jak gorzka herbata. Czyli całkiem ok. Ja bym dodał to jeszcze łyżeczkę miodu, to byłoby w ogóle super. Jeśli jesteście ciekawi, jak smakuje taki grzyb lub inne grzyby lecznicze, no to można sobie wygooglać kilka fajnych sklepów. Naprawdę warto sobie posuplementować takie grzybki. Dobra, trzeba przygotować jakąś kolację. Prognozy pogody trochę straszyły, ale na razie chmury się rozeszły i chyba nie będzie tak źle. Także jest szansa, że przeżyję tą noc nie moknąc. Ja miałem w planach dzisiaj biwak po kowbojsku, czyli przy ognisku, ale prognozy pogody trochę mnie wystraszyły. Nie chciałem moknąć, więc stwierdziłem, że wezmę sobie takie stare biwi. To jest takie jakby przeciwdeszczowe. Do tego matę. No i śpiworek. No i tak mam zamiar dzisiaj spać. Jeśli będzie padać lekko, to tarp powinien mnie ochronić. A jeśli będzie padać mocniej, to wejdę cały do tego, już wtedy powinno być git.
No i ładnie jest, jest tak jak powinno być. Słońce zaszło, światło się powoli kończy, więc nagrywać tutaj już nic nie będę. Ciepła herbata leci przed spaniem do brzucha. <laughs> No, także życzę wszystkim dobrej nocy i zostawiam Was z tym pięknym ogniskiem. Dzień dobry, dzień dobry. Jest godzina około piątej trzydzieści rano. Ja sobie już tutaj sączę poranną herbatę. Za chwilę jakieś szybkie śniadanko. Ale ja już tak mam, że ja na biwaku nie potrafię za długo spać. No bo szkoda tracić dnia. Nocka była bardzo ciepła, bo właściwie ani razu nie musiałem wchodzić do śpiwora, tylko cały czas e, odkryty. Czy się wyspałem? Jeszcze bym pospał, bo w nocy było trochę głośno i za bardzo nie mogłem zasnąć. Co chwilę jakieś owady tłukły się tutaj o mojego tarpa. Rodzinka dzików sobie przebiegła w poszukiwaniu chyba czereśni. A gdzieś tam z lasu śpiewały sobie puszczyki, jakiś koziołek się odzywał, lisek. No, czyli taki cały spektakl nocnej natury. Ja powoli biorę się za ogarnianie tego mojego bałaganu. No i co, życzę wszystkim wspaniałych przygód na leśnych biwakach i do zobaczenia w następnym, w następnym odcinku. Pozdro.